Puścili z pierdla, słuchajcie, no. Miałem pod celą takiego gościa, co był cały kurwa w tatuażach. Kurwa, no człowiek komiks. I zagaduję do niego tak. Psst, mordo, co to kurwa masz za pejzaże tam na klacie? A on mówi do mnie tak. Plan ucieczki z więzienia. Serio? A? I za chwilę się na niego patrzyłem, delikatnie wstałem i pobiegłem szybko do naczelnika więzienia się rozjebać na tego skurwysyna, żeby mi skrócili kurwa wyrok. No i ten gość ma tatuaże, on chce uciec z więzienia, a naczelnik do mnie tak. Spokojnie. Naczelnik wstaje, ubiera czapkę kucharza, kurwa, fartuch, kładzie mi talerz z makowcem i mówi: makowca. No jedz go, kurwa, jedz. Ale o chuj chodzi, ja chciałem panu tylko powiedzieć, że chcę uciec z więzienia. Naczelnik nie chciał tego słuchać, naczelnik tylko tak: jedz tego makowca, kurwa, wpierdolę tego makowca, bo cię kurwa rozpierdolę. Ja myślę, o chuj chodzi i nagle ten gość w tatuażach z mojej celi, kurwa, wbiega do pokoju naczelnika. No normalnie wbiega, wali mu pizdę, fronta, kurwa, w klatkę piersiową i bierze mnie pod pachę. I wentylacją, kurwa, bo taką stara wentylacja była. Wychodzimy, kurwa, zasieki. Tutaj w lewo, kurwa, i wydupcamy. I normalnie na chatę mnie podrzucił, kurwa, Uberem, no i jestem. I stoimy w tym Uberze i on tak się na mnie patrzy i tak: jest naprawdę w porządku chłop, wiedziałem, że się na mnie nie rozjebiesz, a ja na niego: ty też. Będę już spadał.